Orłem być to jest wyzwanie, ptokiem piknym i szlachetnym. Z góry dobrze syćko widzieć, niebo pokazować innym. Hej, w górę za góralami, choć nam bruździ złego słowa. Hej, w górę za góralami, unieśmy się duchem znowa. Ślepej kurze łosto w kasę, z prądem płynie ino błoto. A tyś orłem się urodził, winieneś lecieć wysoko. Hej, w górę za góralami, choć nam bruździ złego słowa. Hej, w górę za góralami, unieśmy się duchem znowa. Niech nam orle rosną skrzydła, idzie wiesny radości czas. Hej, orlęta, ptoki dumne, lećmy hań wysoko wraz. Hej, w górę za góralami, choć nam bruździ złego znowa. Hej, w górę za góralami, unieśmy się duchem znowa.